Dzisiaj prezentuję piękne Volvo XC70 z 2009 roku. Auto unikatowe z wielu powodów, za chwilę objaśnię dlaczego. Wizualnie ten samochód prezentuje się bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o stan techniczny, tutaj również nie mamy zastrzeżeń i standardowo udzielimy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Jeżeli chodzi o unikatowość, auto jest bardzo mocno doposażone, o czym powiem za chwilę, i posiada manualną skrzynię biegów, co może być bardzo dużym plusem, jeżeli chodzi o eksploatację tego samochodu. Jeżeli chodzi o wnętrze i o wyposażenie, tutaj naprawdę można długo opowiadać, bo auto ma praktycznie wszystko. Między innymi nagłośnienie Dynaudio, grzane, wentylowane fotele, elektrycznie regulowane z pamięcią, tylna kanapa grzana, takie bardzo ładną czekoladową tapicerkę, nawigację, drewnianą kierownicę, bezkluczykowy dostęp, hak holowniczy, szyberdach i wiele, wiele innych elementów, na przykład takich jak aktywny tempomat. Także myślę, że naprawdę można powiedzieć, że auto jest mega wyposażone. Kolejnym plusem jest historia tego samochodu. Jest bardzo duża ilość dokumentów od samego początku eksploatacji do samego końca. Jest nawet filmik na jednym z portali, jak ten samochód został sprowadzony do kraju, także chętnie go mogę udostępnić jeszcze przez poprzedni komis, który go sprowadzał. Auto moim zdaniem jest bardzo ciekawym rozwiązaniem dla kogoś, kto szuka porządnego samochodu. Mamy tutaj jeszcze do tego auta dodatkowy komplet kół z oponami zimowymi. Zapraszam na jazdę próbną.